Match begins in one. Start. Go, go, go! Zmień na kałacha. Dobra, skręć w prawo, w prawo, idź w prawo. Dobra, teraz w lewo. Dobrze, przed siebie. Przed siebie idź. Tam w stronę tej traka tego, dobra. Tutaj na prawo skręć. A, no możesz sobie rzucić tutaj, rozłożyć, ale uważaj, tutaj zabili twojego i tutaj też. Spójrz się, zabij. Spójrz się, zabij. Dobrze, przeładuj. Ładnie. Spójrz się jeszcze raz. Dobrze, zabiłeś. Tutaj teraz z lewej wychodzi. Dobrze, leży. Następny, uważaj. Zranił cię trochę. Tutaj z lewej spójrz. Dobra, teraz znowu z prawej spójrz. Nie podchodź, nie, nie podchodź do przodu. Oni przejmują. Tutaj patrz z tyłu. Dobra. Teraz się cofnij. Spójrz się tutaj właśnie. Nic się nie dzieje. Ale patrz, tam A przejmują. Dobrze, rzuciłeś knife'a, ale nie trafiłeś za wysoko. Uczyłem cię przecież, jak masz rzucać. No i... Nie no. No nie tak. No stary, no nie. To miało być inaczej. No czemu wyszedłeś im tam? No i co, że przyjęli A? My mamy B i C. A już nie było nam potrzebne. No i gdzie ty tam lecisz? No i po co? Pilnuj C. No czemu tam biegniesz? Zaraz znowu umrzesz. No i czemu się mnie nie słuchasz? Cofnij się, zaraz ktoś tutaj cię znajdzie, ktoś cię zabije. Uważaj, tam jest spawn za tobą. No mówiłem cię, zrespili za tobą. No i widzisz, trzeba było się mnie posłuchać. Dobra. Teraz masz się słuchać mnie. Idź zobaczyć, co tutaj się dzieje na A właśnie. Rzuć radar, dobra. Uważaj, na prawo jest jeszcze. Dobra, zabij. O Boże, no. Kaleka. Po prostu kaleka. Mm.
Dobra. Teraz masz robić to, co ci każę. Słówko w słówko. Idź tam do tunelu. O, właśnie, widzisz, gościu był. Dobrze zabiłeś. Rzuć radar, tak. Ty to już znasz, widzę. Już tutaj nie muszę ci podpowiadać. Podpowiadać. Zabij tego gościa, dobra. Idź podnieść coś tutaj, scavenger, a nie trzeba, dobra. Headshota tutaj mu strzeliłeś. Dobrze, tutaj następny się zrespił. Właśnie tutaj jest resp obok tego drzewka. No i dobra. Tam ładnie właśnie cover, tutaj. Połóż się na moment. Połóż się jeszcze, masz czerwone H P. No, dobra. Idź tam w stronę C, ale uważaj, tutaj się zrespił, właśnie. Widzę, że to wszystko widzisz, w miarę nie muszę ci mówić. Za tobą się zrespił, o właśnie, tam przy drzewku się znowu zrespił. Dziad z lastandem. No ale nic, leży. Dobra. Tutaj co masz, coś masz do zrobienia? Odpocząć, za dużo biegałeś. Dobra. Dawaj, biegniesz dalej. Uważaj, tam parę gości jest na U A V. No ale nic. Uważaj, tutaj wszyscy padli od granata. Tutaj, o, gościu, ładnie. Nie daj przejąć C. To jest, to jest właśnie twoje zadanie. Ochronić punktu. Nie daj przejąć. Zabij. Zabij obydwu. Zabij ich. Szybciej. No i przyjęli cię C. No i... O Boże, jak ty tego pilnujesz? Szkoda gadać. Dobra, przejmuj te C z powrotem. Tutaj jakiś idiota ci pomaga. Skorumpowany idiota, tak. Red H P to właśnie się schowaj. Nie wiem co teraz, no przeładuj. Możesz iść tam w stronę mm, C, nie, co ja mówię. W stronę A, ale tak bokiem, wiesz, żeby cię nie zauważyli. Dobrze, tędy możesz iść. Pozwalam. I teraz tam się zrespi jeden. No, ale właśnie tutaj patrz, czy nikt się tam nie zrespił przy drzewku. Uważaj, tutaj on kampi. Jest? Dobra, leży. Tam z tyłu się zrespił, na tym respie. Tam się często respią. O, i przy drzewku też się zrespił. To zabij tego przy drzewku najpierw. Dobra. Teraz idź za tamtym, co poszedł w stronę C. Dobrze. Dobra. Zabij tego bo bobka.
Idziesz dalej, czy się cofasz? Dobra, to się cofnij, no. Dobra, to idź teraz w stronę A, ci tak powiem. No. Tam się spójrz na moment. No, idziesz w stronę A. Tak, o, B tam przejmują. To tam w stronę B możesz. Coś się na pewno będzie działo. Uważaj tutaj teraz. Uważaj, nie idź tak szybko. Na lewo może ktoś być. No. O, widzisz? Jest dwóch gości. No i masz table. Uważaj, tam jakaś czaszka. Kogoś tam zabili. B jest przejęte. O. Tak, zabij. Zeskanowałeś. Dobrze. Teraz się cofnij tam do A właśnie, bo zaraz będę przejmować. O, już przejmuję nawet. Idź szybciej. No, przejęli A. No i jak mogłeś na to pozwolić? Tutaj Xerion. To on chyba wcale nie strzela. Ale dobra. On chyba tylko przejmuje, widzisz? Widzisz, jak się poświęca? Przy drzewku jest jeden. Dobra. I tutaj... Hmm. Idź tam dalej. Wejdź tam do środka. Nie bój się. No i idź. Nic ci nie zrobią. No. Tam właśnie jest na respie. O, i to byłeś mała. Dobra, włączaj. Hmm. Zresetowały się znowu wyzwania. Od Moabów widzę. Dobra. Dobra, zabiłeś sześć osób. Moabem. Tutaj skorumpowany idiota, jak to idioci. Coś pisze na czacie. Jakiś McDollar. Yo pisze. Nie wiem, czemu w trakcie rundy można pisać yo, ale no nic. Tutaj. Zabij tego właśnie za ścianą. Nie zabiłeś. A, tutaj. No, dobrze zauważyłeś, że na plecach na U A V. Widzę, że sobie nawet z tym radzisz, że nawet podco-, podczas strzelania trzeba kątem oka właśnie patrzeć na U A V. Teraz tam do A idź, bo widzę właśnie, że coś tam się dzieje. Tylko jeden red dot właśnie widzę na mapie. No dobra, dwa. Tutaj jakaś czacha, ale widzimy swoich, tak. C przeje-, przejęli nawet już. Idź do C, przejęli. Tam nie, nie zrespią się za tobie. Za tobą. Dobra, traka wysadziłeś, to możesz podejść. A, już się s-, skończyła runda szybko. No ale widzisz, posłuchałeś mnie, to od razu wygrałeś. No. No to dobrze się spisałeś. To dzięki i cześć.